Siemanko, witam kolejny dzień w Kaukazie, w Mestii. Dzisiaj już opuszczamy to miejsce i jedziemy dalej w kierunku środkowej Gruzji do miasta Kutaisi. Po drodze jeszcze zajedziemy do Uszguli, takiej najwyżej położonej wioski w całej Europie. Ale teraz jeszcze rano robimy trekking. Tutaj po drodze się zatrzymaliśmy, bo oczywiście piękne widoki wszędzie i <laughs> tak tu jest, się jedzie i co chwilę się staje, zatrzymuje, żeby zrobić jakąś fotę, bo widoki nieziemskie. Tam widać szczyty, też dwa szczyty to Użba. Wystartował samolot linii Vanilla Sky. Idziemy w stronę Polanki z krzyżem, który jest widoczny z miasta Mestii właśnie praktycznie z każdego miejsca. Porzuciliśmy nasz samochód, bo początkowo mieliśmy dojechać tutaj właśnie autem, ale okazało się, że jest 2 WD, nie 4 WD, nie ma rozłączanych napędów. I już na samym początku wpadliśmy w tak ogromną dziurę, Że złapaliśmy taki przechył, że Marta musiała wychodzić, <laughs> przechylać się na prawą burtę, żebym po prostu się nie wywrócił. Więc wycofałem, zostawiłem auto, dalej idziemy na piechotę.
I to był bardzo dobry pomysł.
Jednak nie żałujemy,
Jest tak super trasa. Idziemy 5 kilometrów.
dlatego, że cały czas mamy po drodze widoki na wszystkie okoliczne pięciotysięczniki. Z każdej strony jest jakiś pięciotysięcznik. Pogoda dopisuje, jest super. Trasa, cały czas droga, jednak dosyć wymagająca z podejściami, czasami dosyć stromymi. Ale super, piękna pogoda. Samochodem pewnie byśmy przejechali, nawet nie byłoby się jak zatrzymać, bo na tej drodze zatrzymanie się na chwilę, no to jest kolejny stres i adrenalinka, poziom stresu. Więc idziemy piechotą. W dole cała Mestia. No i dotarliśmy do krzyża tutaj. Są tak piękne widoki w koło, że to jest szok. Poznaliśmy tutaj mieszkających Polaków, którzy prowadzą vloga też, Majka Travel Vlog. Po drodze mijała nas Martyna z Gruzji.
Widoki oszałamiające po prostu. Nie, i już wiemy, że nie idziemy dalej na jeziorka Koruldi, dlatego że stąd jest jeszcze około 2 godzin trekkingu, a po prostu czasowo się nie wyrobimy, bo chcemy dojechać do najwyższej wioski w Europie i tutaj w Gruzji, czyli Uszguli, a potem musimy jeszcze przejechać całą Swanetię, drogę swanecką i dojechać do Kutaisi na dzisiejszy nocleg, więc dlatego tam nie jedziemy. Jednak czytając wiele vlogów, dużo osób po prostu jest rozczarowanych na tych jeziorkach. Nie wiem sam, nie oceniam, nie wydaję opinii, bo nie byłem, ale jeziorka okazują się po prostu większymi kałużami. Tylko przepięknie na pewno odbija się w nich cała panorama Kaukazu, no i to na zdjęciach robi naprawdę wrażenie. W tamtą stronę jest do jeziorek, w stronę Uszby, tam jest jeszcze jakiś duży domek, kolejny, który pewnie serwuje kawę i herbatę. Tam w dole Mestia i idziemy do naszego auta. Cześć psinki! 4 psinki nas tutaj otoczyły.